Siema, tu Master Hyzio, witam was w 13 odcinku wyjątkowych skoków od 61 do 65 i 186 filmie z GTA San Andreas. Auto 61 skok. Premia za popis kaskaderski, nagroda 500 dolarów. Auto 62 skok. Premia za popis kaskaderski, nagroda 500 dolarów. Auto 63 skok. Premia za popis kaskaderski, nagroda 500 dolarów. Auto 64 skok. Premia za popis kaskaderski, nagroda 500 dolarów. Auto 65 skok na zakończenie odcinka. Premia za popis kaskaderski, nagroda 500 dolarów. Więc to było tyle, no to nara.